Właściciele wydawnictwa Format, które wydało książkę Książe w cukierni Marka Bieńczyka, ilustrowaną przez Joannę Concejo, podkreślają często, że nie wydają książeczek, tylko książki. Książki ilustrowane, wydane z wielką starannością, w nietypowych formatach, często oparte na jakimś formalnym triku. W słowie książeczka jest coś infantylnego. Książka jest rzeczą poważną. A przecież czytelnika należy traktować poważnie, zwłaszcza jeśli jest dzieckiem. A że właściwie nigdy nie przestaje się być dzieckiem, także i dorosłych należy traktować poważnie. W tej książce wszystko jest poważne. Bardzo wysmakowane, stonowane kolorystycznie ilustracje, trochę jak ze snu. Poważna jest dyskusja, którą prowadzą bohaterowie, czyli Duży Książę i jego przyjaciółka Kaktusica, bo dotyczy poważnej kategorii filozoficznej. Dyskusja dotyczy szczęścia, a ściślej wpisanych w to pojęcie paradoksów. Kiedy szczęście jest, to się go nie zauważa, a dopiero kiedy nastanie brak szczęścia, to przypominamy sobie, że ono już było. Albo spodziewamy się, że nadejdzie dopiero w przyszłości. Tęsknimy za nim lub czekamy na nie. Szczęście może więc występować wyłącznie w czasie przeszłym lub przyszłym. Zdanie jestem szczęśliwy naznaczone jest jakimś kłamstwem. Byciu szczęśliwym towarzyszy zawsze zarówno obawa, że zaraz szczęście się skończy, jak i pamięć nieszczęścia, które je poprzedzało. Większość rzeczy i pojęć trwa w czasie. Szczęście wprost przeciwnie. Szczęście nie jest. Szczęście bywa. Jak mówi Duży Książę, najgorsza w tym wszystkim jest myśl, że szczęście się prędko skończy. Że siedzimy sobie w cukierni, opychamy się ciastkami i jesteśmy szczęśliwi, ale to szczęście nie będzie trwało wiecznie. A skoro nie będzie trwało wiecznie, to jest tak, jakby go wcale nie było. Co można zrobić? Kaktusica proponuje, żeby posiedzieć chwilę w cukierni i zjeść jeszcze po ciachu. I tą egzystencjalną frazą książka się kończy. Książka napisana i narysowana na złożonej w harmonijkę ponad 6-metrowej kartce. Ja proponuję coś jeszcze innego, żeby rozłożyć ją sobie na podłodze, na przykład w korytarzu, i potraktować jak wielki obraz. Książki się kończą, ale obrazy nie. Z obrazami i dzięki obrazom możemy być dłużej szczęśliwi.